Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj otrębowa tortilla w wersji Dukana. Mam świadomość oczywiście, że to nie jest tortilla, tym niemniej tę tortillę symuluję i to bardzo dobrze. Myślę, że wszystkie osoby będące na diecie Dukana czasami odczuwają brak takich tradycyjnych potraw i to jest sposób na zaspokojenie tego braku. W odpowiedni sposób przygotowuję placuszek otrębowy, potem na to dowolny farsz w wersji warzywnej z warzywami, w wersji proteinowej same białka. Zawijamy i wspaniały, sycący posiłek gotowy. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak przyrządzam tę otrębową tortillę. Zapraszam. Przygotowuję ciasto jak na placuszki otrębowe, tyle że wykorzystam tutaj otręby mielone. Do miski wbijam jedno całe jajko, dodaję 3 łyżki otręb mielonych, jedną solidną łyżkę serka homogenizowanego, szczyptę soli oraz szczyptę ziół dla smaku. Dokładnie mieszam. Widzę, że ciasto jest takie troszkę gęste. Dodam jeszcze odrobinę jogurtu naturalnego. Jakąś jedną łyżeczkę może. Dokładnie mieszam. O taką konsystencję ciasta chodzi. I odstawiam na chwilę, aby otręby spęczniały, a w tym czasie rozgrzewam patelnię. Patelnię dokładnie wysmarowałam, ale bardzo cieniutko, zwilżonymi oliwą palcami. I teraz mocno ją nagrzewam. I na taką bardzo gorącą wylewam moje otrębowe ciasto i rozprowadzam je po całości, nadając mu ładny, okrągły kształt. Na bardzo małym ogniu, pod przykryciem, opiekam jakieś 2 minutki. Trzeba uważnie obserwować, żeby tego placka nie spalić. Nie minęło troszkę mniej niż 2 minuty. Delikatnie podważam teraz jego krawędzie i bardzo delikatnie przewracam go na drugą stronę. Można też skorzystać z dłuższej łopatki, wówczas będzie można to zrobić łatwiej. To bardzo ważne, żeby patelnia przy wylewaniu ciasta była bardzo gorąca. Wówczas bezpośrednio po zetknięciu z patelnią ciasto się zetnie i będzie jej łatwiej obrócić na drugą stronę. Dopiekam jakąś minutkę, może dwie, żeby ciasto straciło swoją surowość i placek będzie gotowy.
Kiedy placek już jest gotowy, wyłączam grzanie. I póki jeszcze ciepły, przekładam na talerz, żeby nieco zaparował od spodu. Ta wilgoć pomoże mi go później zwinąć, bo na razie jest taki dość sztywny. I zostawiam na jakieś 2-3 minutki. Placek powinien być już w miarę miękki. I tak przygotowany placuszek, ważne, żeby on był cienki, wówczas łatwiej go będzie zawijać. Obkładam teraz dowolną sałatką bądź innym wkładem mięsnym, najlepiej z warzywami. Zawijam cieniutko jak naleśnik i jem od razu mocno trzymając palcami, a jeśli chcę podać, to po prostu spinam wykałaczką i podaję. To bardzo smaczny i sycący sposób podania sałatki. Niesamowicie miły, szczególnie dla osób będących na diecie Dukana, które za tortillami, naleśnikami i tego typu daniami z pewnością mają prawo tęsknić. Smacznego! Tak przygotowany placuszek z nadzieniem można także zawinąć w folię aluminiową, tak dość ściśle, aby się nie rozwinął. I zabrać na przykład do pracy, do zjedzenia w trakcie przerwy śniadaniowej.